osiem tysięcy złotych w gotówce to pula nagród finansowych, o które mogą walczyć laureaci plebiscytu Kryształy i Kamienie dwa tysiące jedenaście. To już trzecia edycja konkursu organizowanego przez Stowarzyszenie Forum Aktywności Lokalnej oraz Tygodnik trzydzieści minut. Do końca stycznia tego roku wszyscy chętni mogą nominować osoby, organizacje i jednostki samorządowe w siedmiu kategoriach. W pierwszych tygodniach lutego kapituła wybierze po pięciu kandydatów do walki o specjalnie przygotowane statuetki.
Aby wygrać plebiscyt Kryształy i Kamienie, wystarczy otrzymać jak najwięcej es em esów. es em esów, które oczywiście wysyłają nasi czytelnicy, widzowie naszej telewizji bądź internauci portalu w w w kropka trzydzieści minut kropka p l oraz każdy mieszkaniec, który, mam nadzieję, już wie o prestiżowym konkursie Kryształy i Kamienie. Jeżeli chodzi o dane dotyczące poszczególnych kandydatów, będą one dostępne na stronie w w w kropka kryształy i kamienie. Każdy kandydat będzie miał przypisany odpowiedni kod, który będzie trzeba wysłać na konkretny numer. Numer es em es-a będzie również dostępny na stronie internetowej.
dwudziestego trzeciego marca z kolei statuetki kryształów oraz jeden kamień zostaną wręczone laureatom podczas uroczystej gali w Szczawieńskim Teatrze. W tym roku plebiscyt został poszerzony o kategorię Akademickie Kryształy, która nagradza studentów uczelni wyższych z rejonu Wałbrzysko-Świdnickiego. Dla laureatów przewidziano atrakcyjne nagrody.
W kategorii kulturalne kryształy, pozarządowe kryształy, akademickie kryształy i sportowe kryształy, nagrody finansowe. Laureaci otrzymają po dwa tysiące złotych. To będą czeki, traktujemy to jako pewnego rodzaju stypendium, wyróżnienie za ich całoroczną pracę.
Głosowanie trwać będzie do samej gali finałowej, która odbędzie się w Szczawieńskim Teatrze Zdrojowym. Wyniki na bieżąco sprawdzać będzie można na stronie internetowej w w w kropka kryształy i kamienie kropka p l. Duże emocje towarzyszyć będą jedynej statuetce kamienia, która wręczona zostanie w kategorii Porażka roku dwa tysiące jedenaście.
Rok poprzedni obfitował w wydarzenia w naszym regionie, które naszym zdaniem do tej kategorii pasują jak ulał. Natomiast chcemy, aby to mieszkańcy naszego regionu pokazali nam, w którym kierunku ta porażka tak naprawdę pójdzie. Pamiętajmy, że za wybór porażki roku w jej pierwszym etapie wyłaniania odpowiadają lokalni dziennikarze. To oni będą mieli wpływ na to, co później będzie mogło stać się tą największą porażką naszego regionu i oczywiście tego, kto zwycięży w tej kategorii, na galę zaprosimy. Czy przyjdzie? Nie wiem.
Specjalny formularz służący do nominacji kandydatów zamieszczony jest na stronie internetowej w w w kropka trzydzieści minut kropka p l.